Dziś tak naprawdę pierwszy dzień życia, nowego życia po tym etapie sudeckim. No bo wczoraj jeszcze były góry, więc było inaczej. Więc było swojsko i znajomo. Dzisiaj natomiast jest zupełnie inny rytm dnia, inny klimat. Nie mam nawyków wyrobionych, nie ma jakiejś rutyny. Powiem Wam, że ciężko mi jest. Tak jakoś ta rodzinna miejscowość i rodzinny dom, bo na razie zatrzymałam się u rodziców, nie sprzyja takiemu tej mojej idei gap yearu, czy takich wakacji, takich doświadczania rzeczy, uczenia się i poznawania. Czekam jeszcze na możliwość, na decyzję przeniesienia się do mikrodomku brata. Myślę, że tam byłoby inaczej, bo jest to jednak teren taki bardziej wiejski, blisko lasu i też mi nieznany, w sensie nie, Wyry nie są moją miejscowością. Tutaj jest ciężko, podejmowałam dzisiaj próby, spacerowałam po okolicy, zrobiłam pranie rzeczy. Jednak po prostu towarzyszył mi duży dyskomfort, z którym po prostu sobie jestem i poobserwujemy, czy to się w ciągu najbliższych kilku dni ułoży, czy tutaj na Górnym Śląsku będę mogła zrobić etap.